Halo, jestem. Nie wiem, co się stało przed chwilą. Klawiatura mi zaczęła wariować i trochę się boję, co się z nią stało. Cała zaczęła mrygać, po czym zaczęła odpierdalać taki syf na moim komputerze, że nie wiedziałem, na, że na to są skróty klawiszowe. Aktualnie gram na membranowej, biurowej.
Co się mogło stać?
Sens wjechał, nie tylko sens. Tam na skwerze, na, górna, na górnym skwerze. Proszę mam.
O, moja kampa jeszcze tam.
Kurwa, na balkonie.
Jeden low. Co to był?
<laughs> Tarcza osy!
Kurwa!
To wyglądało, jakby ktoś bronił.
Myślałam, że to latająca klama!
To było giga zabawne. Ładnie.
What the fuck, ja myślałam, że on nie żyje.
Ja też.
Osa bardzo low na square'ze.
Jest still square.
Square still. Literally. <laughs>
Bruh. Dobra, to trzeba będzie...
To było zabawne.
To trzeba będzie ująć w montażu.
Ale tą tarczę też. Ja myślałam, że tu ktoś ma jakiegoś kurwa haka i ten.
Mhm.
I nie widzę go.
Ja myślałem dokładnie tak samo, w sensie nie przeszło mi przez głowę, że ten, że ktoś może tak cheatować, tylko o to, że coś się zjebało. Ale też miałem takie, yo, what the fuck? I can do hatches. But don't do server hatch, please. No, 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 work now. Thank you. A, zreinforcował mi tego, server hatcha. Tam info?
Hatch na wolcie.
Defuse on ping, defuse on ping. Sledge in der Höhle.
Idę chwilę.
Jestem ten, Volt.
Aha. Bo ja tutaj właśnie gram.
Nie, w sensie spadłem tylko. Zrobiłem sobie detour przez całą mapę. <laughs> Jezu, jak ja mogłem kiedyś grać na takiej klawiaturze? Nie rozumiem.
A ty co?
Ja sermuję.
Op four, last operator standing.
A, nie ja.
Ten seconds to go.
Okej.
Five seconds to go. The time limit has
Hello! <laughs> Pato.
Hmm.
Padnę jeszcze? <laughs>
<laughs>
Kurwa.
No dobra, chuj. Ajajaj, co tam się stało?
On balcony. No, zginąłem, no co mogę ci powiedzieć?
Jak jesteśmy osłonięci? Super.
Czemu? Czemu Kapkan jest między, kurwa, drzwiami sajtowymi?
Co był za dźwięk?
Instox. To było czemu na takim, wiesz, tak.
Tam, nie?
Time expires in ten seconds.
Let's go.
Five seconds left.
Fajnie odjebał ten róg.
Op four, last operator standing.
He's planting somewhere.
Destroy it.
Fuck, no X D! Jak te cwele tego nie ugrają, to...
Gdzie on był? Info im daj.
Where?
Jest inside.
Locate. Destroy it.
Dobra, mamy to.
Bomb defuser has been disabled. Mission successful.
Czym ty grasz?
Brawo. Mają kapkana, więc sobie przejmę kapkana. Nie wiem, czy nie pójdę dirtem po prostu.
No idź pierwsza na mat.
Wchodzę, bo tu jest czysto. Na sajcie jest.
Aha, no dobra.
Leży jeden z sajtu.
Cover me, cover me, cover me.
Je, je.
Throw smoke, throw smoke.
Defuser is online and active.
Ładnie.
One op four remaining.
A, na drugim sajcie. Low, super.
Op four eliminated.
Jazda, pierwsze miejsce.
O, jeszcze wyjdę z M V P. <laughs>
One white.
You must.
No info. Nice one.
Interrogation, interrogation.
The defuser has been recovered.
Four last operator standing. Defuser is active, protected at all costs. Op four eliminated. Friendly mission successful. Four last operator standing. The Op four neutralized. Mission successful. One friendly remaining.
Guess what? Let's try.
All friendlies were eliminated.
Device position. Barbed wire is up. Device placed. Device primed. Keep an eye on door.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Więc na koniec tego filmu bilans rankedów prezentuje się następująco. Trzy wygrane, jedna przegrana. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, to możesz zasubskrybować, będzie mi bardzo miło, a ty nie przegapisz kolejnych odcinków. Przypomnę tylko, że wszystkie rankedy, które widzieliście do tej pory, były grane jednego dnia i następne również będą tego samego dnia. Więc dziękuję, że obejrzeliście do końca. Życzę miłego poranka, południa, popołudnia czy wieczoru, może nawet nocy i słyszymy się w następnych filmach.